Cześć i czołem kochani, witam Was w pierwszym odcinku mojego hobbystycznego, skleconego na kolanie w 3 minuty programu. Ja się nazywam Konrad Smolarek, a to jest Sprzedaż przy Kawie. Dowiesz się tutaj w parę minut o zmianach, które Allegro dla nas przygotowało. Moim celem jest zbudowanie fajnej społeczności z widzami i wymiana informacji przede wszystkim. Także po obejrzeniu tego odcinka prośba, abyś pozostawił lub pozostawiła swoje 3 grosze w komentarzach i jedziemy! <laughs> Dzisiejszy dzień przejdzie z pewnością do historii, albowiem stała się rzecz straszna. Tutaj bym puścił marsz żałobny, ale boję się, że odcinek spadnie z rowerka, a to pierwszy, więc tego bym nie chciał. Otóż po 12 latach Allegro zapowiedziało, że w marcu 2026 zamknie archiwum Allegro, słuchajcie, a dane archiwalnych ofert, które się w nim znajdują, przestaną być dostępne dla użytkowników. I dlaczego to robią? No oczywiście jest to ukłon w stronę unifikacji ofert i produktyzacji kochanej, czyli dalszego zamazonowania naszego Allegro. No i co w tym takiego strasznego zapytacie? I komu to potrzebne? No otóż w mojej ocenie jest to duża strata, bo pomijając taki wątek sentymentalny i podróż w czasie, jaką umożliwia nam odwiedzanie archiwum Allegro, i to obecnie też pełniło takie dwie dosyć ważne funkcje. Pierwszą z nich była kopia zapasowa ofert, nazwijmy to tak roboczo, to znaczy z uwagi na to, że oferty na Allegro wygasają po 60 dniach od ich zakończenia, a nie zawsze i wszędzie w każdych okolicznościach mamy do nich dostęp przy pomocy zewnętrznego oprogramowania, to archiwum Allegro przychodziło nam z pomocą w takich sytuacjach. Można było sięgnąć do tego archiwum i skopiować sobie całą zawartość ofert, no i niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto tego nie zrobił. I mnie przez ostatnie 10 lat no wielokrotnie się to przytrafiło, dlatego też no, teraz cenna uwaga dla was, dla oglądających, bo być może obejrzysz Allegrowiczu ten odcinek i dzięki mnie uda ci się uratować jeszcze kilka ofert, zanim przepadną. No i druga funkcja, jaką również niezmiernie przydatna w mojej ocenie, jaką to nasze archiwum Allegro pełniło, to było przechowywanie ofert takich unikatowych przedmiotów, czy to zabytków, vintage elektroniki, jakichś takich rzeczy mocno limitowanych, mówiąc w skrócie, takich białych kruków. No i gdy w dawnych czasach jeszcze przed profesjonalizacją portalu, tak to nazwijmy, zdarzyło się dorwać na jakiejś giełdzie staroci, na pchlim targu jakąś perełkę, to można było odnaleźć podobną ofertę już często w takich sprzedanych ofertach właśnie w archiwum Allegro, czy to sprzed kilku miesięcy, czy nawet sprzed kilku lat, a wraz z taką ofertą pełny opis, specyfikację techniczną, kapkę historii nawet i zaoszczędzić sporo czasu na researchu wraz z gwarancją, że nic nie pominiemy. No i bardzo ważny aspekt, jeżeli coś, co zawierała ta oferta, przyczyniło się do jej sprzedaży, to jest spora szansa, że tak też będzie w naszym przypadku. No więc jest to pewien Poruszający rozdział, przynajmniej ja tak to czuję. Każdy, kto zjadł zęby na Allegro, tak jak ja, na pewno też czuje ten wiatr zmian, który tutaj zadmuchał i nadchodzi. No i jak żyć, panie premierze, zapytacie? No otóż są jeszcze alternatywne rozwiązania, takie jak chociażby The Wayback Machine, czyli taka fajna strona, która przechowuje archiwalne wersje stron internetowych na dany dzień zapisane. Niestety no, nie ma tam wszystkiego, ale i tak jest zadziwiająco dużo, jak sobie odpalicie The Wayback Machine. Chociażby nawet z takiego Allegro. Odpalcie sobie wasz sklep na Allegro sprzed, nie wiem, 2 lat i zobaczcie w maju, co tam robiliście, co tam się działo, jeśli cokolwiek. Dziwne to, że to jest w ogóle zapisane, to dlatego zachęcam cię do zapoznania się też z tą stroną, jeśli jej nie znasz. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Czyli 17 lipca Allegro, oprócz tej bomby, o której właśnie porozmawialiśmy sobie, no to zrzuciło jeszcze kilka innych aktualizacji, takich jak usunięcie tagów ofertowych z formularza wystawiania. No ale nikt i tak z tego nie korzystał i tego nie używał, więc nie jest to jakaś duża strata. Kolejną zmianą jest to, że od 2 sierpnia przesyłki Allegro One Courier będzie można nadawać także w sobotę, a wtedy te przesyłki będą dostarczone w poniedziałek. Ta akurat. Oraz Allegro stara się usprawnić metodykę zgłaszania ofert do programu Ale Obniżka. No, jak to wygląda obecnie, to kto ma wiedzieć, ten wie, ale zapowiedziano, że będzie można sobie ponoć wygenerować pliczek CSV z zakładki zgłoś. No to takie fajne i przydatne. No dobra, kochani, na dzisiaj to wszystko, także zapraszam do lajkowania, followowania, subowania i co tam się jeszcze robi. I komentarzy przede wszystkim, bo celem jest wymiana informacji i skalowanie naszej wspólnej sprzedaży, waszej, mojej i kogoś tam. Pozdro, hej!